Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Na moim kanale testuję dużą ilość podkładek pod myszki różnych producentów, znanych, mniej znanych. Natomiast często narzekacie, że te podkładki są fajnie wykonane, funkcjonalne, ale strasznie drogie. Ale założę się, że nie każdy z Was wie, że takie podkładki produkowane są także przez polskie firmy. Dobrym przykładem może być tutaj firma HardPAD, która w swojej ofercie ma kilka rodzajów podkładek. Powiecie, nic nadzwyczajnego, ponieważ wiele polskich firm produkuje podkładki w Chinach. Natomiast te podkładki, moi drodzy, produkowane są w Polsce, u nas i są w bardzo przystępnych cenach. Przy okazji jakość wykonania jest naprawdę niezła. Za chwilkę Wam je pokażę, omówimy, przetestujemy, zobaczycie, co mają w ofercie. Myślę, że jeśli nie chcecie przepłacać za markowe podkładki takich firm jak Razer, SteelSeries i innych gigantów, gdzie te produkty są naprawdę wysokiej jakości, są naprawdę świetne, ale czasem taka podkładka średniej wielkości kosztuje osiemdziesiąt złotych, więc to już jest kwota niebagatelna. Zapraszam Was na prezentację i test podkładek od firmy HardPAD. Ceny macie w opisie filmu. Zaczynamy. Zapraszam także na portal wave P C kropka p l, gdzie znajdziecie wiele testów, poradników i aktualności ze świata I T. Przede wszystkim macie tutaj mnóstwo moich recenzji. Pamiętajcie, w w w kropka wave p c kropka p l. Warto wejść. Ok, moi drodzy, to co widzicie w tej chwili, to nie jest taka typowa podkładka do sprzedaży, jest to bardziej reklamówka sklepu Hard P C, z którym współpracuję, ale ten sklep właśnie też te podkładki HardPAD sprzedaje. I za chwilkę Wam pokażę, co możecie sobie kupić, między innymi, resztę zobaczymy na stronie za chwilkę, ale tak, mamy podkładkę E jeden Gaming w dwóch wersjach, albo niebieską, albo podkładkę czarną. Mamy też logo HardPAD właśnie tutaj. Jak widzicie, jest to praktycznie ta sama firma co Hard P C, z tym, że Hard P C to jest sklep komputerowy, a HardPAD jest firmą produkującą podkładki. I podkładki te wykonane są z poliestru. Jeśli chodzi o wymiary, to są to podkładki dość małe. Jest to dwieście pięćdziesiąt milimetrów szerokości i sto dziewięćdziesiąt milimetrów wysokości, natomiast grubość to cztery milimetry i podkładka jest naprawdę mięciutka, fajna. Natomiast osobiście, moi drodzy, preferuję podkładki większe. Taka do graczy HiSense jeszcze wystarczy, ponieważ jak mamy wysokie D P I, to możemy się po takich podkładkach jeszcze w miarę poruszać.
Ale osobiście wolę podkładki większe. Dlatego ucieszyło mnie, że oferta HardPAD obejmuje także podkładkę większą. Zobaczcie, jest podkładka HardPAD One Gaming X L. Tym razem mamy dwa milimetry grubości, czyli podkładka jest cieńsza. Natomiast mamy gładką fakturę, która zapewnia dobry ślizg myszki, bardzo lekki ruch tej myszki na podkładce. I tu powierzchnia wynosi już czterysta dziesięć na dwieście dziewięćdziesiąt milimetrów. Tak jak mówiłem, dwa milimetry grubości, czyli podkładka cieńsza od tych mniejszych. Natomiast w obu przypadkach mamy od spodu gęstą gumę. Zobaczcie, jak taką podkładkę położę na blacie, chcę ją przesunąć, to ona stawia bardzo duży opór. Tak samo ta podkładka duża, jak ją położę, to się absolutnie nie przesuwa. Jak widzicie, nie mamy tutaj obszywanych brzegów, czyli cechy znanej z niektórych droższych podkładek. Są to po prostu podkładki cięte, nawet chyba nie laserowo. Tak więc te brzegi mają prawo po jakimś czasie się zacząć strzępić, niszczyć. Natomiast weźcie pod uwagę, że te podkładki są w naprawdę niewygórowanej cenie, a podkładka, jak każda rzecz, się zużywa, niszczy. Natomiast podkładki można oczywiście czyścić. Pamiętacie, film u mnie na kanale jest, jak czyścić podkładki pod myszkę. Zachęcam do wchodzenia, do sprawdzania, jak to zrobić, żeby było dobrze, żeby nie zniszczyć powierzchni, żeby nie porobić zacieków i tak dalej. Zrobimy sobie także zwyczajowy, szybki test, jak sprawdzają się na tych podkładkach myszki z sensorem optycznym oraz laserowym. I będziemy sprawdzać, jak myszka z sensorem Avago trzydzieści trzy dziesięć się na tej podkładce zachowuje. O, siedzę bokiem do monitora, więc nie jest łatwo. Natomiast spróbujemy coś porysować. Dobra, może jakiegoś większego ślimaczka. Dobrze. Jak widzicie, sensor Avago trzydzieści trzy dziesięć, czyli najbardziej precyzyjny sensor optyczny, czuje się na tej podkładce po prostu bosko. Naprawdę spora powierzchnia, mogę tutaj wyczyniać cuda. Jak dla mnie taka wielkość podkładki jest w zupełności wystarczająca. Spróbujemy napisać coś.
Dobra, Avago trzydzieści trzy dziesięć. Moi drodzy, myślę, że niezły um, wyczyn, tym bardziej, że siedzę bokiem do monitora, naprawdę uwierzcie, nie jest łatwo. Ale sensory optyczne na podkładkach miękkich czują się naprawdę dobrze. Gorzej z laserowymi. Sprawdźmy jeszcze topowy sensor laserowy. Już chyba wiecie, o jaki sensor może chodzić. Dobra, myszka ożyła. I moi drodzy, próbujemy ponownie. Dobrze, trochę kulfony wyszły, ale oczywiście chodzi o sensor Avago dziewięć tysięcy osiemset, ceniony, dokładny sensor laserowy. Jeszcze szybka przejażdżka sensora po powierzchni, ale też się tutaj nic złego nie dzieje. Nie ma żadnych mm, przerw. Kursor także nam nie wariuje, podąża dokładnie tam, gdzie ja sobie tego życzę. Na mniejszej podkładce, moi drodzy, również żadne problemy tutaj nie występują. Więc co do samej powierzchni tych podkładek, nie ma z tym żadnego problemu, nie mam co do tego żadnych zarzutów. Po prostu dobrej jakości powierzchnia. Ja bym to zdecydowanie po gładkości tekstury określił jako powierzchnia typu speed, typowo. I zbliżając się do końca, jeszcze jeden malutki teścik, zupełnie z ciekawości, czyli test na wodoodporność. Najpierw ta cieńsza podkładka, dwumilimetrowa. Uwaga, ok. No i chyba częściowo ta woda wsiąka, ale spróbujemy się tym troszkę pobawić. Tak, moi drodzy, nie jest to taki typ podkładki, w który ta woda od razu się wchłania, rozlewa się po powierzchni, natomiast nie jest to też podkładka wodoodporna. Natomiast wystarczy to teraz, zobaczcie, część wody jest na powierzchni, czy jakieś tam napięcie powierzchniowe się robi. Wystarczy wziąć kawałek papieru i to sobie osuszyć. Dobra, przez niej będzie ok, natomiast ta druga podkładka chyba będzie tak samo się zachowywała. Te grubsze, ale mniejsze. I zobaczcie, jeśli bym tej wody nie ruszał, to ona tak jakiś czas pewnie będzie stała. Część tej wody wsiąka, ale bardzo mała na razie. Dopiero jak to rozprowadzę. O! No, zobaczcie. Jednak ta czteromilimetrowa jakby jest bardziej wodoodporna. Ja jestem ciekaw. Zobaczcie, troszeczkę wsiąka, ale jest ok. Czyli nie jest to taka typowo chłonąca jak gąbka, wodę podkładka, tylko posiadająca taką, powiedzmy, połowiczną wodoodporność. Czy jak tam się coś rozleje, wystarczy to zebrać, osuszyć. Nie powinno za dużo wniknąć w podkładkę. O, zobaczcie.
No powiem Wam, że prawie że sucha, lekko wilgotna. Tak więc ta lepiej sobie radzi z wodą niż ta cieńsza, ale tutaj też nie jest źle, przeschnie i będzie ok. I moi drodzy, jeszcze szybki rzut oka do sklepu Hard P C, ponieważ interesują Was oczywiście ceny. Wchodzimy, strefa gracza, podkładki i wybieramy HardPAD. I zobaczcie, mamy podkładki te małe w cenie piętnastu złotych, cztery rodzaje, podkładka Phobos, Hard One Gaming, e, czarna i niebieska, czyli tak jak widzieliście przed chwilą u mnie, podkładka dedykowana firmie Deluxe z logo tej firmy oraz mamy za dwadzieścia złotych, pięć złotych drożej, podkładkę z własnym wzorem. Za dwadzieścia pięć mamy Hardpada One Gaming X L, czyli tą większą, za to cieńszą, dwa milimetry zamiast czterech i za trzy dyszki HardPAD One X L Gaming z Twoim wzorem. Powiedziałbym, że w tej cenie świetna propozycja, możemy sobie strzelić własne logo. Tak więc to tyle, jeśli chodzi o ofertę firmy HardPAD. Mają też niedługo dojść nowe wzory, więc powinno być jeszcze ciekawiej. No dobrze, moi drodzy, prezentacja za nami. Sami przyznacie, że podkładki bardzo niedrogie. Możemy też mieć podkładkę z własnym logo, co jest po prostu rzeczą unikatową i naprawdę ciekawą opcją. Ze swojej strony te podkładki mogę polecić, bo sam ich używam od kilku dni i są naprawdę fajne. Pamiętajcie, że ceny sprawdzicie w każdej chwili w opisie filmu. Dostępne są w sklepie Hard P C, gdzie możecie od razu zamówić. Na dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Jeśli recenzja Wam się podobała, subskrybujcie kanał, polecajcie go znajomym. Pozdrawiam Was, cześć!